W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, uczyń moje serce miejscem modlitwy. Uczyń moją duszę miejscem modlitwy. Uczyń mój umysł miejscem modlitwy. Uczyń moje ciało miejscem modlitwy. Uczyń moją wyobraźnię miejscem modlitwy. Uczyń moją pamięć miejscem modlitwy. Uczyń moje oczy miejscem modlitwy. Uczyń moje dłonie, stopy, kolana miejscem modlitwy. Uczyń mój język, mowę i milczenie miejscem modlitwy. Uczyń moje uszy miejscem modlitwy. Uczyń mnie modlitwą miłości, Bożej obecności. Maryjo, oblubienico Ducha Świętego, módl się za nami, byśmy stali się modlitwą miłości.
Duchu Święty, wypełnij swą świątynię moje ciało. Mieszkaj we mnie, cały jestem Twój. Duchu Święty, wypełnij swą świątynię moje ciało. Mieszkaj we mnie, cały jestem Twój.
Ty ocaliłeś od śmierci moje życie. Przygarnąłeś mnie w miłości swojej. Zostałem nabyty drogocenną krwią. Nie chcę już należeć do siebie samego. Duchu Święty, wypełnij swą świątynię moje ciało. Mieszkaj we mnie, cały jestem Twój. Ciało moje jest świątynią Twoją. Składam w moim sercu małe ofiary. Chcę czynić tylko to, co jest Tobie miłe. I każdym oddechem wielbić Ciebie. Duchu Święty, wypełnij swą świątynię moje ciało. Mieszkaj we mnie, cały jestem Twój. Wypełnij mnie Twą potęgą i mocą. Wśród narodów będę chwalił Ciebie. Poza Tobą nie ma dla mnie dobra. Tobie powierzam moje życie. Duchu Święty, wypełnij swą świątynię moje ciało. Mieszkaj we mnie, cały jestem Twój. Duchu Święty, wypełnij swą świątynię moje ciało. Mieszkaj we mnie, cały jestem
Ach, żałuję za me złości jedynie dla Twej miłości. Bądź miłościw mnie grzesznemu, dla Ciebie odpuszczam bliźniemu. Duchu Święty, dotykaj mnie mocą Słowa Bożego. Czytanie z księgi proroka Jeremiasza. Pan mówi: biada pasterzom, którzy prowadzą do zguby i rozpraszają owce z mojego pastwiska. Dlatego tak mówi Pan, Bóg Izraela, o pasterzach, którzy mają paść mój naród. Wy rozproszyliście moje owce, rozpędziliście i nie zajęliście się nimi. Oto ja się zajmę nieprawością waszych uczynków. Ja sam zbiorę resztę mych owiec ze wszystkich krajów, do których je wypędziłem. Sprowadzę je na ich pastwisko, aby były płodne i liczne. Ustanowię zaś nad nimi pasterzy, by je paśli. Nie będą się już więcej lękać ani trwożyć, ani nie trzeba będzie szukać którejkolwiek. Oto nadchodzą dni, kiedy wzbudzę Dawidowi odrość sprawiedliwą. Będzie panował jako król, postępując roztropnie i będzie wykonywał prawo i sprawiedliwość na ziemi. W jego dniach Juda dostąpi zbawienia, a Izrael będzie mieszkał bezpiecznie. To zaś będzie imię, którym go będą nazywać: Pan naszą sprawiedliwością. Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć, orzeźwia moją duszę. Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego. Wiedzie mnie po właściwych ścieżkach przez wzgląd na swoją chwałę. Chociażbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Kij Twój i laska pasterska są moją pociechą. Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego. Stół dla mnie zastawiasz na oczach mych wrogów. Namaszczasz mi głowę olejkiem, kielich mój pełny po brzegi. Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego.
Dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni życia i zamieszkam w domu Pana po najdłuższe czasy. Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego. Czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan. Bracia, w Chrystusie Jezusie, wy, którzy niegdyś byliście daleko, staliście się bliscy przez krew Chrystusa. On bowiem jest naszym pokojem, On, który obie części ludzkości uczynił jednością, bo zburzył rozdzielający je mur, wrogość. W swym ciele pozbawił on mocy prawo przykazań wyrażone w zarządzeniach, aby z dwóch rodzajów ludzi stworzyć w sobie jednego, nowego człowieka, wprowadzając pokój. I w ten sposób jednych, jak i drugich znów pojednać z Bogiem w jednym ciele przez krzyż, w sobie zadawszy śmierć wrogości. A przyszedłszy, zwiastował pokój wam, którzy jesteście daleko, i pokój tym, którzy są blisko, bo przez Niego jedni i drudzy w jednym duchu mamy przystęp do Ojca. Moje owce słuchają mego głosu. Ja znam je, a one idą za mną. Z Ewangelii według świętego Marka. Apostołowie zebrali się u Jezusa i opowiedzieli Mu wszystko, co zdziałali i czego nauczali. A On rzekł do nich: pójdźcie wy sami osobno na pustkowie i wypocznijcie nieco. Tak wielu bowiem przychodziło i odchodziło, że nawet na posiłek nie mieli czasu. Odpłynęli więc łodzią na pustkowie osobno, lecz widziano ich odpływających. Wielu zauważyło to i zbiegli się tam pieszo ze wszystkich miast, a nawet ich wyprzedzili. Gdy Jezus wysiadł, ujrzał wielki tłum, zlitował się nad nimi, byli bowiem jak owce nie mające pasterza, i zaczął ich nauczać o wielu sprawach.
Rozważanie. O co proszę? O głębokie doświadczenie prawdy, że Jezus troszczy się o mnie. Wyobrażę sobie apostołów wracających z misji. Będę chciał uczestniczyć w ich radości. Popatrzę na ich rozradowane twarze. Zobaczę, jak gromadzą się wokół Jezusa. Chcą podzielić się swoim pierwszym przeżyciem apostolskim. Przywołam na pamięć moje pierwsze przeżycia z pracy apostolskiej lub pozytywne doświadczenie z drogi mojego powołania. Wrócę do uczucia radości, jakie mi wtedy towarzyszyło. Czy znajduję wieczorem czas, aby dzielić się z Jezusem moimi przeżyciami? Zwrócę uwagę na zatroskanie i delikatność Jezusa. Pierwszy zauważa zmęczenie apostołów, że nie mają czasu nawet na posiłek. Podpowiada im, aby udali się na miejsce pustynne i odpoczęli. Udaje się razem z nimi. Przypomnę sobie sytuację z mojego życia, kiedy czułem się przepracowany, wyczerpany psychicznie i fizycznie. Kto mi wtedy pomógł? Jak spędzam czas, kiedy jestem zmęczony? Czy potrafię zaplanować dla siebie dni pustyni? Jak wyglądają moje coroczne rekolekcje? Będę obserwował tłum ludzi biegnących za Jezusem z wszystkich miast. Spróbuję wczuć się w ich wewnętrzną pasję szukania Jezusa. Czy jest we mnie głód Jezusa? Jaki konkretny wysiłek podejmuję, aby Go spotkać?
Gdy Jezus dobijał do brzegu, tłumy już czekały na Niego. Zobaczę spojrzenie Jezusa, jak ogarnia go litość na widok przybyłych ludzi. Znał ich samotność, zagubienie i duchowy głód. Zaczął ich nauczać. Jezus lituje się nad każdą moją biedą. Zawsze mogę liczyć na Jego słowo umocnienia. W serdecznej rozmowie z Jezusem powierzę Mu całą moją przyszłość. Poproszę Go, aby chronił mnie przed zagubieniem i aby w chwilach bezradności posyłał mi dobrych pasterzy. Będę modlił się wersetem z psalmu. Pan jest moim pasterzem, nie brak mi niczego. Ofiaruję Tobie, Panie mój, całe życie me. Cały jestem Twój, aż na wieki. Oto moje serce przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest. Przed ołtarzem świętym niosę Ci całą duszę mą. Ty zamieniasz je w krew i ciało. Oto moje serce przecież wiesz, miłość Twoja niech umocni mnie. Ty w ofierze swojej, Panie mój, cały dajesz się, cały jesteś mój, aż na wieki. Oto moje serce przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest.
Ofiaruję Tobie, Panie mój, wszystkie myśli me. Tobie ufam, wiesz, bardzo mocno, bo to moje serce przecież wiesz, Tyś miłością mą jedyną jest. Tyś w ofierze siebie, Panie, dał, bym zbawiony był. Ukochałeś mnie aż na wieki, każdą chwilę Tobie oddać chcę. Tyś miłością mą jedyną jest. Oto baranek Boży, oto pasterz, któremu zależy na każdej owcy. Oto ten, który niestrudzenie widzi moje trudy. Oto ten, który chce, abym odpoczął w nim. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie. Nie jestem, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja, serce moje, życie, relacje, rodzina, małżeństwo. Duchu Święty, spraw, aby nic i nikt mnie nie rozpraszał, gdy spojrzę na ciało Jezusa, usłyszę wypełnione tęsknotą słowa: ciało Jezusa.
Ciało Chrystusa, abym świadomie odpowiedziała Amen i z radością przyjęła mego pasterza, mego Pana do serca. Jesteś, Jezu, we mnie. Jesteś pasterzem moim, a ja jestem owcą zagubioną, poranioną. Ty w swej delikatności chcesz dać mi uzdrowienie, chcesz dać mi odpoczynek. Ale Jezu, chcę także, abyś Ty odpoczął we mnie. Odpocznij we mnie. Odpocznij, Jezu. Tyloma sprawami Cię zasypuję. Odpocznij. W milczeniu odpocznij. A gdy otrzymam błogosławieństwo, Duchu Święty, spraw, abym pamiętała o tym, że Jezus jest mym pasterzem, że On lituje się nade mną, że On chce odpoczynku mojego i naucz mnie, Duchu Święty, aby i Jezus odpoczywał we mnie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki.